Witam, witam. Aquapasja z tej strony. Dzisiaj krótka relacja z mojego parapeciaka. O nim dawno nie było, więc będzie dziś kilka słów. Moi drodzy, mój parapeciak ma już trzy miesiące i wygląda w następujący sposób. Krótko o nim, co w nim jest. Przypomnienie. Podłoże. Zwykły żwirek z mojego starego akwarium oraz świeży, świeże drobne kamyczki. Na tym większe zwykłe otoczaki, kilka sztuk, no i rośliny. Kryptokoryna z mojego akwarium. Tutaj w tle bakopa z mojego akwarium. Mech, wszech, wszechobecny mech, też z mojego akwarium oczywiście. Tutaj u góry taki liść, to jest liść Anubiasa, który kiedyś był w moim akwarium, ale, ale wyleciał i został się tylko taki liść i nawet nieźle wygląda. Tutaj Microsorium Windalow, bardzo ładnie, lecz powoli rośnie. Jakiś kawałek drewna, kawałek korzenia. Coś tutaj jeszcze z roślin jest? Jest jeszcze Salvinia na tafli, którą, o, teraz może troszkę wyostrzę, jakoś się jeszcze trzyma. I tutaj też przy tafli pływa sobie fragment Bolbitisa. Jakoś nie, nie dawałem go nigdzie niżej, tak sobie pływa przy tafli. Moi drodzy, co do obsady tego parapeciaka, mamy tutaj ślimaka killera Helenkę. Nie widać go, ale jest. Możecie na słowo uwierzyć. I cóż jeszcze? Krewetki. Na początek trzy miesiące temu wpuściłem tutaj trzy krewetki Red Cherry z mojego akwarium. Łapałem tak jak leci. Złapały mi się trzy, więc wpuściłem trzy. A jest ich, widzicie? Raz, dwa, trzy, pół, pół, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i tak możemy sobie liczyć. Trochę ich jest, trochę ich się namnożyło. Wyglądają całkiem ładnie. Widzicie te małe punkciki skaczące po szybie? Młode, sporo młodych. Tak to, moi drodzy, wygląda.
Nic, kompletnie nic przy tym nie robię. O, teraz widać na przedniej szybie, jak i na wszystkich szybach tego akwarium, w cudzysłowie, jest trochę glona. Nie czyszczę tego. Jedyną rzeczą pielęgnacyjną, jaką tutaj robię, to jest dolewanie wody. Jak woda spadnie, o, o, jest ślimak Helenka. Zobaczcie, jaka dorodna sztuka. Jak woda spadnie tak gdzieś dotąd, dolewam świeżej i to wszystko. Kryptokoryna jakoś rośnie. Bakopa powoli rośnie. Bardzo ładnie, tak jak mówiłem, ale powoli rośnie Microsorium Windolow. Wypuszcza, jak widzicie, wiele nowych listków. Jakieś też są brzydkie, ale tych nowych, ładnych jest o wiele więcej. Mech też śmiga bardzo fajnie. W miejscu stoi Anubias, ale co z tego, niech sobie stoi w miejscu. Tak to, moi drodzy, wygląda. Teraz szybki rzut na cztery strony tego zbiorniczka. Tak go mam docelowo, tak sobie stoi na parapecie. Oczywiście tylko słońce, tylko światło słoneczne, zero filtracji, zero grzania, nic, tylko dolewanie co jakiś czas wody. I tak to, moi drodzy, wygląda. Rzut z tej strony, zobaczcie. Mech. Jestem bardzo, bardzo z tego słoika zadowolony. Miał to być eksperyment i z eksperymentu przetrwał do dziś. Tutaj kawałek ceramiki, do której jest przytwierdzony mikrozorium. Może wyostrzę trochę, zobaczcie. To jest świetna sprawa, świetnie to wygląda moim zdaniem. Wyraźcie, wyraźcie proszę swoją opinię. Tutaj krewety. O, i docelowa strona. Napiszcie proszę, proszę, co o tym parapeciaku myślicie, jak wam się podoba. Mnie się podoba on bardzo. Nie wiem, czy miał gorsze chwile w swym trzymiesięcznym istnieniu. Chyba nie. Tak to wygląda, moi drodzy. Aquapasja pozdrawia. Miłego dnia, hej.